Witam. Spędziłem. Tam są drugi, trzeciego sąsiada. Tu są moje, zaraz się zetną. Trochę pozmieniały kierunki. Już nie idą na Mańka. Wczoraj miałem rano po rynku ścinkę z dziadkiem. Złapałem mu znowu siedem tych no-name'ów. A on mi dwa. O, zaraz będzie bomba. Może się zetną. A te moje dobrze idą. Kierunki zmieniły. Tamte się boją ściny chyba. No jeszcze z nim nie miałem ścinki, odkąd tu trzymam gołębie. To już trzeci rok idzie dopiero. Będzie bomba zaraz. Chyba że te jego zajdą w dach bokiem. Tam moje. Centralnie nad nim prawie. A tu jego. Jego u mnie w dachu, moje u niego. Moje to idą dalej. No, jego <laughs> kręcą tu, a moje tam poszły ładnie. Odeszły. Odeszły, odeszły trochę. Ale tam jakieś trzy górą widzę. No jego tu. Dziadek spędzi, to była bomba, ale chyba już trzęsie porami, bo czternaście mu złapałem przez dwa dni to. <laughs> E, moje już idą. Zaraz będzie bomba. Idą już na prosto. Aj. Mogłyby się ściąć. Mówię, jeszcze z tym sąsiadem ścinki nie miałem, ale już tam widzę chyba dosiad daje. A to jego będą zjeżdżać już. Moi zostało osiemdziesiąt pięć, to już weterany, to już muszą się wychodzić. Ta, to moje już nie zajdą do niego. No szkoda. No może.
Nie. To jego szleją pojedynczo. No, no i idą tu centralnie, tu jakiś jaśniak. <laughs> No gdzie to? Te moje to przecież tam. Jego tu. Może, może. A, to. Dobra, dam pauzę, jak się zetną to. A może teraz? Nie. A on już dosiadł, daje chyba. Te moje się opuszczają, tu parę się odcięło, widzę. Leją do niego. Nie, moje ciągną. Zanim moje poszły do góry, coś tam wpadło. No tam górą cztery. Szkoda. <clears throat> Ale może coś jest z tych moich. No, nie będzie ścinki. Dobra, dam pauzę. Pokażę, jak będą siadać. Moje są centralnie nad nim. Ale sąsiad chyba jest wydygany. Nie, ruszył tam za dwadzieścia. Dachu. Gdzie te moje koty? Tam są. A, ruszył tam dwadzieścia. Na spady liczy chyba. Następny fachowiec. Ech. To jego pozjeżdżają, jak coś tam jest, no już dwa się odcinają. Mieć sto pięćdziesiąt gołębi, a ganiać pięćdziesiąt. Moje mogłyby tam zajść w dach. No nie, już idą jak siwe. Tak.
Wydygany jest. <laughs> Spady liczy. U mnie już żadnych spadów nie ma. Centralnie nad nim. <laughs> Ja bym nie wytrzymał. <laughs> No ale to jest, no co, każdy jest inny. Jeden się boi o swoje. Ja tam się nie boję, co zostaje, to pędzę i idzie. Z osiemdziesiąt trzy. Coś takiego. Się parę odcina już. Ale nie wiem, czy to moje, czy to jego. Kiedy on usiądą? Dobra, napiszą tam jasne, jakoś zjeżdża jego. Piszę w komentarzu, czy coś padło, czy nie, bo to trochę potrwa. Pozdrawiam wszystkich.